Saul Wahl, legenda o jednodniowym królu Polski, fakty, mity i historia. Saul Wahl Katzenellenbogen urodzony w tysiąc pięćset czterdziestym pierwszym roku, zmarł tysiąc sześćset siedemnastego roku, to postać, która na stałe zapisała się w historii jako litewski rabin, bankier oraz dzierżawca ceł i warzelni soli. Mimo że jego wkład w życie gospodarcze i kulturalne Litwy jest niezaprzeczalny, najbardziej intrygujący jest legendarny epizod z tysiąc pięćset osiemdziesiątego siódmego roku, według którego miał na jeden dzień objęci tron Polski. Choć historiografia odrzuca autentyczność tej opowieści, legenda wciąż pobudza wyobraźnię historyków i miłośników historii. Fakty z życia Saula Wahla. Saul Wahl urodził się w tysiąc pięćset czterdziestym pierwszym roku w rodzinie rabinackiej, wywodzącej się z zasłużonego rodu Katzenellenbogenów. Był wnukiem Samuela Judaha Katzenellenbogena, wybitnego rabina, którego uczoność i wpływ na społeczność żydowską sięgały daleko poza granice Polski i Litwy. Saul, podobnie jak jego przodkowie, kształcił się w dziedzinie prawa żydowskiego, co uczyniło go wpływową postacią w społeczności litewskich Żydów. W drugiej połowie szesnastego wieku Saul Wahl stał się nie tylko duchowym przywódcą, ale także człowiekiem o znaczących wpływach w świecie polityki i finansów. Był dzierżawcą ceł i warzelni soli na Litwie, pełniąc również rolę osobistego bankiera potężnego rodu Radziwiłłów. Jego kontakty i pozycja umożliwiały mu negocjowanie korzystnych umów i obronę interesów wspólnoty żydowskiej. Legenda o jednodniowym królu Polski. Najbardziej fascynującym aspektem życia Saula Wahla jest legenda o tym, jakoby w tysiąc pięćset osiemdziesiątym siódmym roku, na jeden dzień, został królem Polski. Według przekazów, po śmierci króla Stefana Batorego polska szlachta nie mogła szybko zdecydować, kto obejmie tron. W tym czasie zdesperowani elektorzy, aby utrzymać porządek w kraju, mieli mianować Saula Wahla królem na jeden dzień. Opowieść głosi, że Wahl, mimo że był żydowskim rabinem, potrafił zjednać sobie sympatię szlachty dzięki swojej mądrości, dyplomacji i zdolnościom organizacyjnym. Choć jego panowanie trwało bardzo krótko, Saul Wahl miał podjąć kilka kluczowych decyzji, które potem wpłynęły na wybór Zygmunta trzeciego Wazy jako nowego władcy Polski. Historyczne zastrzeżenia. Mimo że legenda o jednodniowym królu przetrwała wieki, historycy jednogłośnie odrzucają możliwość, aby Saul Wahl faktycznie zasiadł na polskim tronie. Współczesne badania nie dostarczają żadnych dowodów na to, że w okresie bezkrólewia w tysiąc pięćset osiemdziesiątym siódmym roku rzeczywiście doszło do takiego wydarzenia. Opowieść ta prawdopodobnie została wymyślona, aby podkreślić wyjątkową pozycję Saula Wahla w społeczeństwie polsko-litewskim oraz jego bliskie kontakty z elitami. Warto jednak zaznaczyć, że sama legenda przetrwała w literaturze i folklorze, zwłaszcza wśród społeczności żydowskich, jako symbol rosnącego znaczenia Żydów w Rzeczypospolitej Obojga Narodów w szesnastym i siedemnastym wieku. Była ona także interpretowana jako alegoria pozycji żydowskich intelektualistów, którzy często doradzali władcom i arystokracji. Ciekawostki z życia Saula Wahla.
Wnuk słynnego rabina, Saul Wahl był wnukiem Samuela Judaha Katzenellenbogena, jednego z najważniejszych rabinów w szesnastym wieku, co uczyniło go częścią wielkiej żydowskiej dynastii uczonych. Rola w gospodarce. Saul Wahl był jednym z najważniejszych dzierżawców ceł i warzelni soli na Litwie. Sól, w tamtych czasach cenny towar, stanowiła kluczowy element handlu i wpływała na gospodarkę regionu. Bankier Radziwiłłów, jako osobisty bankier jednego z najpotężniejszych rodów w Polsce i na Litwie, Saul Wahl miał dostęp do najwyższych sfer politycznych, co uczyniło go jednym z najważniejszych doradców finansowych tamtych czasów. Pochodzenie nazwiska. Nazwisko Katzenellenbogen pochodzi od małego miasta w Hesji, w Niemczech, co podkreśla migrację żydowskich uczonych między Europą Zachodnią a Środkową w okresie renesansu. Znaczenie dziedzictwa Saula Wahla. Saul Wahl, choć najbardziej znany dzięki legendzie o jednodniowym panowaniu, zapisał się w historii jako wpływowy człowiek swoich czasów. Jego życie stanowi przykład żydowskiego intelektualisty, który dzięki swojej wiedzy, zdolnościom i kontaktom zdobył zaufanie elit politycznych, przyczyniając się do rozwoju społeczności, w której żył. Dziś, gdy patrzymy na postać Saula Wahla, możemy docenić jego wkład w życie gospodarcze Litwy i Polski, a także rolę, jaką odegrał w budowaniu relacji między Żydami a szlachtą. Historia jego rzekomego panowania na tronie Polski, choć raczej fikcyjna, jest fascynującą opowieścią o wpływie, jaki wywierali żydowscy doradcy na władców i elity Rzeczypospolitej.